Witam serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj proponuję pyszne danie z panierowanych i smażonych na głębokim oleju piersi z kurczaka pokrojonej w kawałki, z cukinii i mozzarelli, do tego frytki. Frittura, czyli danie smażone, jest bardzo popularne we Włoszech. Można smażyć w ten sposób mięso, ryby i warzywa. Zaczynamy od frytek. Do ich zrobienia używamy kartofli młodych, które nie mają dużo skrobi. I wyjdą z nich frytki chrupiące na zewnątrz i miękkie w środku. Kartofle kroimy w nie za grube plastry i następnie kroimy je w słupki. Następnie płuczemy je pod zimną, bieżącą wodą przez 2-3 minuty, do momentu, kiedy woda, w której moczą się kartofle, będzie przeźroczysta. Pozbyliśmy się już części skrobi z ziemniaków. Teraz będziemy je obgotowywać przez 3 minuty w osolonym wrzątku, do którego wlewamy pół szklanki octu. Octu winnego. Po 3 minutach gotowania kartofli przekładamy je do plastikowej miski i ponownie płuczemy je pod bieżącą, zimną wodą przez 2 minuty. A potem układamy je na ściereczce i dokładnie suszymy. Do panierowania będziemy potrzebować mąkę, 2 jajka i bułkę tartą. Teraz czas na przygotowanie mięsa. Wykorzystamy pierś z kurczaka. Ja pokroiłam umyte i wysuszone filety. Można też użyć pierś w całości i pokroić ją w kawałki albo dużą kostkę. Mięso posypujemy solą, papryką w proszku. Można dodać mieloną kurkumę czy zenzero albo curry. Kawałki piersi wkładamy najpierw do mąki, strzepujemy jej nadmiar i wkładamy je do roztrzepanych jajek, które powinny pokryć całe mięso z obu stron. I na koniec mięso wkładamy do tartej bułki. I suchymi palcami dokładnie obtaczamy mięso, aby równomiernie było pokryte tartą bułką. Teraz będziemy panierować dwukrotnie mozzarellę, którą wcześniej należy pokroić w dosyć duże kawałki. Mozzarella smażona jest pyszna. Polecam. I postępujemy tak samo jak z mięsem. Najpierw mąka, jajko i na końcu tarta bułka. Ważne jest, aby mozzarella była dokładnie pokryta bułką tartą. Teraz zaczniemy panierować mozzarellę po raz drugi w jajku i bułce tartej. W ten sposób nie rozpuści się podczas smażenia, ponieważ będzie dobrze zamknięta.
Mięso i mozzarella są już gotowe do smażenia. Pozostała jeszcze cukinia. Umytą i dobrze osuszoną kroimy w nie za cienkie plastry. Plasterki cukinii obtaczamy w mące, następnie w jajku i na koniec w bułce tartej. Do garnka albo frytkownicy nalewamy litr dobrego oleju do smażenia, nagrzanego do 180 stopni. Sprawdzamy termometrem albo łyżką drewnianą. Jeżeli widzimy bąbelki, temperatura jest już odpowiednia. Rozpoczynamy od frytek, które smażymy małymi porcjami. Ilość oleju oczywiście zależy od proporcji składników, których użyjecie do frittury, czyli do smażenia. Dietetycy są zgodni, że takie danie można spożywać raz w tygodniu. Ważne jest, aby olej był odpowiedniej jakości i w odpowiedniej temperaturze i aby po użyciu nie wykorzystywać go po raz drugi. Oczywiście mowa jest o osobach, które są zdrowe. Patatine, czyli frytki, układamy na bibułce, aby odsączyć je z tłuszczu. Nie solimy frytek od razu po wyciągnięciu. Poczekajmy kilka minut, bo za bardzo zmiękną. Frytki są już usmażone. Teraz smażymy mozzarellę, a potem cukinię i mięso. Mięso było już wcześniej posolone, tak więc po wyciągnięciu solimy tylko cukinię i mozzarellę. Danie jest już gotowe, nasza frittura jest już gotowa. Mięso i cukinia są pięknie zakolorowione. Takie danie jest oczywiście bardzo smaczne, bardzo lubiane przez dzieci i młodzież. Polecam je podawać do sałatek albo surówek. Vi auguro buon appetito, czyli po włosku życzę Wam smacznego. Jeżeli spodobał się Wam ten przepis, zachęcam do pozostawiania lajków, do komentowania na dole i do subskrybowania mojego kanału. I zapraszam na następne przepisy. Alla prossima!